Hej, hej, dziś przychodzę do Was z przepisem na smalec. U mnie to jest smalec z słoniny, niestety kupionej w takich balotach, bo nie ma możliwości kupienia świeżo mielonego, a nie mam też takiej porządnej maszynki. Jest to kilogram słoniny. Na kilogram słoniny zawsze daję dwie porządne duże cebule i dwa ogromne jabłka. Nie jest teraz więcej, bo mam małe. Sól i majeranek. Słoninę na wolnym ogniu sobie wytapiam pomalutku, powolutku. Jak się cała roztopi, to wtedy dodam pokrojoną cebulę i jabłko. Już słonina jest wytopiona i skwareczki są takie złociste. No, na kamerze tego nie widać niestety. Wtedy dodaję cebulę i jabłuszko. Taką małą łyżeczkę soli taką, tylko nie dosypię, bo już dosypałam, myślałam, że nagrywałam, a nie nagrywałam. I sporo majeranku. Niezbyt dużo, żeby to dało smak, ale nie dało brzydkiego czarnego koloru takiego. I smażę do zmiękczenia jabłka i cebuli. Zobaczcie już, jaki ładny kolorek ma. W tej postaci już sobie będę przelewać do garczków. Trochę nawet mi się przepaliło, trochę za długo, ale tam jest takie przepalone, też są fajne kawałeczki. Przeleję sobie do garczków i o tyle mam dobrze teraz, że jest listopad, więc będę mogła sobie wynieść do wystygnięcia na dwór. I takie trzy garczki w moim stylu. Starodawne. Wyniosę sobie teraz na taras, niech wystygną i zastygną, a jutro na chlebek. I takie skwareczki nadają się także jako okrasa do pierożków, gdzie ja bardzo lubię tak. I teraz jest pora odpoczynku ogrodowego, więc mogę działać w kuchni. Tak prezentuje się już zastygnięty smalec. Teraz chlebek, ogóreczek i kanapeczka jak ta lala, ewentualnie jeszcze świeża cebulka, troszeczkę soli do smaku i będzie pysznie. Do usłyszenia.